W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec, ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych, albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Zakończył się rok szkolny i rozpoczęły się wakacje, a tymczasem Słowo Boże daje nam kolejną naukę, czyli od Bożego Słowa, od nauczania Pana Jezusa nie ma wakacji, ale chcemy się tym bardziej wsłuchać w to, co niesie nam czternasta niedziela zwykła w ciągu roku, rok A. Oto w pierwszym czytaniu z księgi proroka Zachariasza widzimy władcę króla, ale jakże innego od tych, którzy są dumni, pyszni, którzy są władczy. To jest król, który jest pokorny, który jest ukazany jako podróżny, jedzie na osiołku. To prorok, Iza, prorok Zachariasz, który nam dzisiaj to, tę wizję ukazuje, pokazuje nam władcę, który będzie władał od morza do morza, od rzeki Eufrat aż po krańce ziemi. I rodzi się pytanie, o kim mówi prorok Zachariasz, do kogo nawiązuje? I na tę odpowiedź daje, na to pytanie odpowiedź daje dzisiejsza Ewangelia. Przyjdźcie do mnie wszyscy, weźcie moje jarzmo na siebie, bo jestem cichy i pokorny sercem. Zachariasz zapowiada Pana Jezusa, który będzie nauczycielem, który mówi: uczcie się ode mnie, jak postępować, jak żyć, jakich dokonywać wyborów.
To znaczy, czego mamy się uczyć, jak żyć? Tutaj rodzi się kolejne pytanie, które nam zadaje dzisiaj liturgia Słowa. I na to pytanie odpowiada święty Paweł, którego czytamy dzisiaj w liście do Rzymian w rozdziale ósmym. Żyjcie według ducha, a nie żyjcie według ciała. Zobaczmy, że władza w dawnych czasach mogła nam się kojarzyć właśnie z tym, co powiedziałem, z pychą, jakąś butą, zarozumialstwem. A tutaj nam liturgia ukazuje władcę, który jest pokorny. Ludzie, którzy dzisiaj żyją, można by powiedzieć, żyją według ciała. Liczą się przyjemności, liczy się użycie, podróże, znajomości, władza, pieniądz. A Słowo Boże mówi, trzeba żyć według ducha. Kto nie ma ducha Chrystusowego, ten do niego nie należy. Jeżeli będziecie żyli według ducha, będziecie mieli życie, a jeżeli będziecie żyli według ciała, czeka was śmierć. A zatem chcemy wniknąć w ducha Chrystusowego. Jest to możliwe wtedy, kiedy zatrzymujemy się na modlitwę, kiedy mamy czas, żeby się zastanowić. Zwróćmy uwagę na ten fragment Ewangelii świętego Łukasza, kiedy syn marnotrawny dochodzi do tego miejsca, kiedy zastanowił się, dokąd idzie jego życie. Ten tok dzisiejszych czasów to jest jakiś taki pewien pęd, pewien pośpiech. Mimo że doświadczyliśmy pewnego zatrzymania w czasie epidemii, to z powrotem ten pośpiech, ten wyścig wkracza w nasze życie. Jesteśmy bombardowani przez te wszystkie wiadomości, że trzeba nadrobić straty w gospodarce, że trzeba nadrobić pewne rzeczy. A tymczasem niech ten czas wakacji będzie takim momentem naszego wniknięcia, dokąd ma iść moje życie. Zapytania Pana Jezusa, gdzie chcesz, żebym poszedł? Jakich dokonał wyborów? On jest tym, który jest cichy, pokorny, ale który chce właśnie w pokorze i w cichości również przybywać do naszego serca. Niech czas wakacji będzie takim czasem odnajdywania Jezusa Chrystusa.